Witam ludzi żużla! Co prawda o dziewięćdziesiątym ósmym roku już było w kontekście turnieju gwiazdkowego, a raczej starałem się w moich żużlowych przebojach iść do przodu, to jednak cofnę się o pół roku, ponieważ Piotr Wilkosz, mój przyjaciel, z którym kiedyś tworzyłem razem relacje dla Radia sto, oczywiście nie robiliśmy tego samemu, broń Boże, ym, powiedział, że właśnie warto o dziewięćdziesiątym ósmym roku powiedzieć coś jeszcze, a mianowicie zatrzymać się przy meczu pilsko-bydgoskim. Spotkania Bydgoszczy z Piłą zawsze były fenomenalnymi widowiskami. Nie bez powodu, ponieważ tłumy kibiców waliły i w jedną, i w drugą spor-, stronę. I tak przy sportowej i przy bydgoskiej zwykle bardzo trudno było o choćby jedno wolne miejsce. Bliskość obu miast i zainteresowanie żużlem zarówno w Bydgoszczy, jak i w Pile było tak ogromne, że mecze, nawet jeżeli zapowiadały się na dosyć kiepskie widowiska, tworzyły wspaniałą atmosferę na trybunach, czasami nerwową. Rok dziewięćdziesiąty piąty to były pod każdym względem perełki frekwencyjne. W Bydgoszczy ponad dwadzieścia tysięcy fanów, y, nie mieściło się już, y, na arenie po to, żeby obserwować to, co działo się na torze. Choć były nudy, Piła przegrała do dwudziestu ośmiu, a w rewanżu w sierpniu w Pile podobna sytuacja nastąpiła, a kolejka za biletami była tak długa, że ciągnęła się od bram stadionu aż do ulicy Bydgoskiej. Rok dziewięćdziesiąty ósmy, czternastego czerwca. Świat szaleje na punkcie piłki nożnej, bo trwają Mistrzostwa Świata we Francji. Tak wspaniałe dla gospodarzy, którzy ostatecznie wygrali całą imprezę. My koncentrujemy się na żużlu, a mecz pilsko-bydgoski pierwotnie miał się odbyć w Boże Ciało jedenastego czerwca. Wtedy jednak niebiosa litościwe nie były, padało, mecz został przesunięty na czternastego czerwca. Wtedy już słońce świeciło, wtedy już tysiące kibiców wpatrywały się najpierw na prezentację, a później na to, co działo się w trakcie wyścigów. Moment prezentacji też był wyjątkowy, zwłaszcza dla Jarosława Hampela, wtedy jeszcze szesnastoletniego młokosa z kędzierzawymi loczkami, który został pasowany na żużlowca. Nieśmiały młodzieniec, y, dostał, y, buławą, y, dotknięty w ramię, został pasowany na żużlowca, po czym w bardzo efektowny sposób pokonał kilka okrążeń. Już wtedy mówiło się o nim, że jest wielkim talentem, choć ja nie dowierzałem, że będzie w stanie doścignąć Dobruckiego i Okoniewskiego, a tak się przecież już wtedy o nim mówiło. Okazało się, że i jeden, i drugi Rafał zostali w cieniu Jarka Hampela, który zresztą jeździ do dziś. A potem zaczęły się zawody. Zawody bardzo zacięte, choć od początku Pilska Polonia rozdawała karty. W pewnym momencie prowadziła ośmioma punktami. Trzech wspaniałych jeźdźców z Bydgoszczy, Golobowie i Protasiewicz, nie miało tamtego dnia wsparcia w Henriku Gustafssonie. Przyszedł wyścig dwunasty, w którym Gustafssona Wspaniałego Szweda, ale tego dnia niestety jeżdżącego bezbarwnie, zastąpił jako rezerwa taktyczna Tomasz Gollob. Po pilskiej stronie, jak zawsze, można było liczyć na Nielsena, na Dobruckiego, który miał za sobą bardzo długą podróż z półfinału Mistrzostw Świata w Lonigo. No i wreszcie, to była duża niespodzianka, na Krzysztofa Pecynę. Pecyna był w cieniu Okoniewskiego zwykle, mniej się o nim mówiło, ale tamten dzień był jego życiową szansą i spełnionym marzeniem. W dwunastym wyścigu jechali Flis, Pecyna oraz bracia Gollobowie, Tomasz przy bandzie. Jacek z Tomkiem wystartowali świetnie, jechali na pięć do jednego, ale tylko przez pół okrążenia, bo przy krawężniku przed Jacka Golloba wcisnął się Pecyna. Wydawało się, że klocki są poukładane i jedyna walka nastąpi o miejsce trzecie. Tam Gollob musiał się mocno pilnować i napracować, aby przyblokować Flisa. Ta sztuka mu się udała. Jednak większe cuda działy się z przodu, bo na ostatnim łuku, a właściwie na wyjściu z ostatniego wirażu, Pecyna przyspieszył na tyle i wykorzystał jazdę po zewnętrznej Tomasza Golloba, że zdaniem sędziego Marka Wojaczka wyprzedził go na samej kresce. Sytuacja wzbudziła wielkie kontrowersje. Zwycięstwo przyznano Pecynie, aczkolwiek nawet z mojej perspektywy wydawało się, że Tomasz Gollob był ciut szybciej na mecie, a siedziałem na wyjściu z pierwszego łuku. Gollob, zniesmaczony decyzją arbitra, długo protestował, ale rzecz stała się faktem. Pecyna dostał trzy punkty i w tym momencie miał jedenaście z bonusem w czterech wyścigach. Komplet. W piętnastym przyjechał ostatni, ale to już nie miało żadnego znaczenia. Wtedy karty zostały rozdane w stu procentach. Piła wygrała spotkanie czterdzieści sześć do czterdziestu czterech, a Krzysztof Pecyna został okrzyknięty bohaterem spotkania. Po meczu wybrałem się do parkingu i przepytałem króciutko jednego i drugiego o ich wrażenia związane z wyścigiem dwunastym. Tomasz Gollob mówi: panowie, nie róbmy jaj, ja byłem pierwszy. Pecyna w swoim stylu zapytał mnie, a skąd jesteś, z Piły czy z Bydgoszczy? No, ja jestem z Piły. No to ciesz się, że wygraliśmy. I że ja wygrałem wyścig dwunasty. Tak, takie reperkusje to, to towarzyszyły temu wyjątkowemu widowisku, które, jak się później okazało, skojarzyły dwie najlepsze drużyny roku dziewięćdziesiątego ósmego. Polonia Bydgoszcz wygrała Mistrzostwo Polski, Polonia Piła po raz pierwszy w historii sięgnęła po srebro i wszystkie karty rozdano w październiku dziewięćdziesiątego ósmego roku. Tu mam jeszcze pamiątkową fotografię ówczesnej Polonii Bydgoszcz, mistrza Polski z roku dziewięćdziesiątego ósmego. Na zdjęciu Gomólski, Gollob, Pro, Poprawski, kierownik Polkowski, a pod spodem klęczą Gustafsson, Słaboń, Robacki i starszy z Gollobów. Dziś na sobie mam koszulkę Tomasza Golloba. Jesteśmy z tobą, mistrz jest jeden. No ja wiem, Bartosz Zmarzlik i te sprawy, ale ja zostaję przy Tomku. Oczywiście Bartkowi życzę wszystkiego dobrego. A wam miłego tygodnia i do usłyszenia za tydzień.